Zadanie czterdzieste szóste. Informator maturalny matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zadanie otwarte za trzy punkty dowodowe. Na podstawie twierdzenia Pitagorasa można udowodnić bardziej ogólną własność niż ta, o której mówi samo to twierdzenie. Rozważmy trójkąt prostokątny A B C o kącie prostym przy wierzchołku A. Niech każdy z boków tego trójkąta C A, A B, B C będzie podstawą trójkątów podobnych odpowiednio C A W jeden, A B W dwa, B C W trzy. Trójkąty te mają odpowiadające sobie kąty o równych miarach odpowiednio przy wierzchołkach W jeden, W dwa, W trzy. Pola trójkątów C A W jeden, A B W dwa, B C W trzy oznaczymy odpowiednio jako P jeden, P dwa, P trzy. Udowodnij, że P trzy równa się P jeden dodać P dwa, czyli pole trójkąta trzeciego równa się sumie dwóch pozostałych y, trójkątów. No, czeka nas długi i taki mozolny dowód. Praktycznie mm, nie mamy żadnych y, danych podanych, więc sami musimy sobie powprowadzać informacje, y, najlepiej na rysunku. Y, Zaczniemy od tego, że kąty przy wierzchołkach W jeden, W dwa i W trzy mają równe miary, czyli tutaj będzie kąt alfa, tu będzie kąt alfa i tutaj również będzie kąt alfa. I oznaczymy sobie wskazane pola, czyli C A W jeden to będzie pole jeden, A B W dwa to będzie pole dwa i tutaj będzie pole trzy. Ponieważ w treści zadania wiemy, że trójkąt A B C jest trójkątem prostokątnym, czyli długości boków sobie oznaczymy tradycyjnie dla trójkąta prostokątnego A B C. No i oczywiście w treści zadania wspomniane jest też twierdzenie Pitagorasa, czyli twierdzenie Pitagorasa znamy pod takim równaniem. A do drugiej dodać B do drugiej równa się C do potęgi drugiej. Dalej, ponieważ wiemy, że są to trójkąty podobne i mamy obliczyć pola tych trójkątów, a więc użyjemy tradycyjnego wzoru na pole trójkąta jedna druga A razy H, czyli podstawa razy wysokość opuszczona na tą podstawę. No podstawy już mamy, brakuje nam wysokości, które sobie teraz po prostu narysujemy w tych naszych trójkątach. Wysokość H jeden, tutaj będzie wysokość H dwa i wysokość H trzy. I zapiszemy sobie wszystkie te y, trzy pola. Zaczynamy od pola numer jeden. To będzie oczywiście jedna druga razy A razy H jeden A razy H jeden. Pole drugie zapiszemy w podobny sposób. jedna druga razy B razy H dwa, B razy H dwa i P trzy to jest jedna druga razy C razy H trzy. No to dalej jeszcze trzeba by było wykorzystać kolejne informacje, żeby te nasze pola w jakiś inny sposób zapisać. Dodatkowo w treści zadania jest napisane, że wszystkie te trzy trójkąty są trójkątami podobnymi. Czyli tak, trójkąt C A W jeden, C A W jeden jest podobny do trójkąta A B W dwa. A B W dwa. No i można ułożyć następujące proporcje. H dwa do H jeden ma się tak samo jak B do A. B do A pomnożymy sobie razy H jeden, czyli H dwa będzie równe B dzielone przez A razy H jeden. I znowu do tego samego trójkąta, czyli do trójkąta C A W jeden jest podobny trójkąt B C W trzy. B, trójkąt B C W trzy i też ustalimy sobie proporcje, czyli H trzy do H jeden ma się tak samo jak C przez A. Pomnożymy razy H jeden, czyli H trzy to będzie C przez A razy H jeden. To jeszcze wrócimy do tych naszych zapisanych wcześniej pól i w miejsce H dwa tutaj podstawimy tą wielkość, którą przed chwilą żeśmy sobie wyznaczyli. Więc będziemy mieć dalej jedna druga razy B i razy B przez A razy H jeden. No i teraz przemnożymy sobie B razy B to jest B do drugiej, czyli jedna druga razy B do drugiej przez A razy H jeden. No i tak samo postąpimy z H trzy. W miejsce H trzy z tego równania podstawimy ten iloczyn. Więc będziemy mieć jedna druga razy C i razy C przez A razy H jeden. Czyli tak, jedna druga razy C do drugiej przez A razy H jeden.
To już możemy teraz przejść do naszego dowodu, czyli do tego, co mamy uzasadnić, czyli do tej równości. Równanie, które udawad- będziemy udowadniać, zaczniemy od strony prawej, czyli od tej strony bardziej skomplikowanej. Czyli prawa strona jest równa P jeden dodać P dwa. No to dodajemy to, co żeśmy poprzekształcali. Czyli P jeden to jest jedna druga razy A razy H jeden dodać jedna druga razy B dwa przez A razy H jeden. Wyłączymy przed nawias wspólny element, czyli jedną drugą oraz H jeden. jedna druga H jeden. A w nawiasie nam zostanie A dodać B do drugiej przez A. Chcemy dodać te dwie wielkości, czyli sprowadzamy do wspólnego mianownika A to jest A pierwszych, czyli wspólny mianownik dla A i dla jeden to będzie po prostu A. Ale wcześniej przepisujemy jedną drugą razy H jeden razy w mianowniku A dzielone przez jeden, to A razy A to A do drugiej. I przepisujemy dodać B do drugiej przez A. Sprowadzamy na wspólną kreskę ułamkową, czyli jedna druga razy H jeden razy i nadal w nawiasie A do drugiej dodać B do drugiej przez A. Zamykamy nawias. No i teraz to jest dobry moment wykorzystać to, że trójkąt jest trójkątem prostokątnym, czyli wykorzystać twierdzenie Pitagorasa. Zauważamy, że A do drugiej dodać B do drugiej to jest C do drugiej i w miejsce tej sumy wpisujemy C do potęgi drugiej. No i my co będziemy mieć? jedna druga razy H jeden razy C do drugiej przez A. No i gdy spojrzymy na pole numer trzy, tutaj na ten ostateczny wynik, to jest tak, jedna druga razy C do drugiej przez A razy H jeden. Oczywiście to jest to samo, co żeśmy otrzymali, tylko w innej kolejności, ale mnożenie jest działaniem przemiennym, więc można przestawić, ale my już tak zostawimy i tym sposobem piszemy, że to jest pole trzy, czyli P trzy i kończymy dowód, co należało dowieść.